Powracająca po wakacyjnej przerwie audycja Halo tu Polsat szykuje dla swoich widzów spore zmiany, które z pewnością zaskoczą wielu fanów. Jak podaje portal Plotek, jedna z dotychczasowych par prowadzących program, znana i uwielbiana przez widzów, pożegna się z ekranem. Decyzja władz stacji o wprowadzeniu rewolucyjnych zmian w zespole gospodarzy z pewnością wzbudza zainteresowanie, a także spekulacje na temat przyszłości programu. Na przestrzeni ostatnich lat Krzysztof Ibisz oraz Paulina Sykut-Jeżyna tworzyli niezwykle zgraną parę, która prowadziła zarówno Taniec z Gwiazdami, jak i Halo tu Polsat. Ich chemia i profesjonalizm przyciągały rzesze widzów, którzy z niecierpliwością czekali na kolejne odcinki. Niemniej jednak, prowadzący audycji nie będą już tworzyć duetu, a ich obecność w programie zostanie rozdzielona. Jak informuje Plotek, Paulina Sykut-Jeżyna nadal będzie jej częścią, ale w nowym format, w duecie z prawdopodobnie Tomaszem Wolnym. Warto zaznaczyć, że Krzysztof Ibisz nie znika z anteny, pozostanie gospodarzem programu, co na pewno ucieszy jego wielbicieli. Nie wiadomo jeszcze, kto będzie jego nową ekranową partnerką, co dodaje pikanterii całej sytuacji. Zmiany w zespole prowadzących były tematami rozmów już na początku sierpnia, kiedy to ekipa programu spotkała się z Edwardem Miszczakiem, dyrektorem programowym stacji, który ogłosił, że nową szefową śniadaniówki zostanie Ewa Baj, zastępując Luizę Zając. Ewa Baj to doświadczona producentka, która ma na swoim koncie wiele popularnych programów, takich jak Love Island, Wyspa Miłości, Ugotowani oraz Druga strona medalu. W przeszłości współpracowała z Luizą Zając, tworząc wspólnie program Dzień Dobry TVN. Tego rodzaju zmiany zawsze wzbudzają emocje wśród fanów, którzy z zainteresowaniem obserwują, jak programy telewizyjne ewoluują. Ciekawie będzie zobaczyć, jakie nowości przyniosą nowi prowadzący oraz nowa szefowa śniadaniówki. Jak w każdej rewolucji medialnej, widzowie mogą oczekiwać nie tylko nowych pomysłów, ale również świeżych perspektyw i pomysłów, które odmienią naszą uwagę w TV. A teraz pytanie do Was, czy jesteście gotowi na te zmiany? Może macie jakieś pomysły dotyczące formatu programu lub osoby, którą chcielibyście zobaczyć jako nowego prowadzącego? Podzielcie się swoimi opiniami i przemyśleniami na ten temat, skontaktujcie się z nami przez czerwony telefon Radia Z.